No elo.
Jakiś czas temu YouTube postanowił wyłączyć widoczność dislike'ów pod filmami. W sensie, już ich nie ma, ale my je mamy. Tak, zdążyliśmy porobić screeny, kiedy się dowiedzieliśmy, że będą niewidoczne, po to, aby dzisiaj zrobić odcinek najbardziej nielubianych versus lubianych piosenek na YouTubie. Zaczynajmy!
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu
Jezu, wygląda jak Kendall. Czajcie, ona ma trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące lajków i dwieście dziewiętnaście tysięcy dislike'ów. To jest jedna z najbardziej nielubianych piosenek w Polsce. Ktoś jest zdziwiony? Ej, czemu to jest napisane reklama? O co tu chodzi?
Gdzie?
Hashtag reklama, co to jest?
W którym miejscu?
Ej, oni wszędzie dają hashtag reklama, co jest? Czego to była reklama? Kup bilet, subskrybuj, T X siedem, beat. Cars Collection limuzyny, Julia Ma... Co? Nie wiedziałem, że to jest reklama samochodów, what the fuck? Ciekawe, czy podziałała. Kini Zimmer, rozmazana kreska.
Czy to V V S, czy to S I? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka.
To jest jakiś ewenement, nie? Tego, co tu się stało generalnie. Istnieje tylko jedno słowo na to, a raczej jedna platforma i to się nazywa TikTok. To jak był ten mem, Kini Zimmer jest k***a wyjść z mojej głowy.
Z kościotrupem?
No, szukam go właśnie. Nie mogę znaleźć, a wiecie, o co mi chodzi. To ja wam dam innego mema. Tak wyglądałby świat, gdybyście znali wcześniej Kiniego Zimmera. Essa.
Nic nie było widać.
Zajebisty kawałek, pozdro Kini. Ken, mów mi Dave, co? Jezu, jaki staroć.
Nabroiłem, lubię w czoko, kutas leci w dziób.
Ej, czy K N coś nagrywa jeszcze? K N, ostatnia godzina.
Ndeleng bokong bokong gede sasabae ning.
A się zmienił chłop. Reto Blask.
Dawaj plik, wydamy go tu. Będzie pewność, że pieniądze nas nie podzieli.
Szczerze X D dla mnie. W sensie to jest jedna z bardziej lubianych piosenek, ona ma sto czterdzieści tysięcy lajków. Imo? Chyba lepiej byłoby tutaj wpasować moim zdaniem Reto Billy the Kid. I tutaj bym właśnie ten y, podmienił w researchu. Uwaga, podmieniam, możesz to pokazać, Wiktoria. Tutaj to Billy the Kid. Zrobiłem to za kogoś tutaj od nas. <laughs> Ale z nielubianych Rafał. Z kim jest Rafał? Live Poland.
Brzozowski, Eurowizja.
Czemu jest nielubiany? Rafał jest super. Jeździ koparką. Normalna piosenka, jakiś chłop tam coś śpiewa, coś. Komentarze jakie są. Świetny występ, Rafał. Powiedział nikt nikt. Świetny występ, Rafał, kurwa. Nie przejmuj się, Rafał, dożynki w posełku są twoje. No to właśnie. Zawsze tu przychodzę, kiedy myślę, że w życiu mi nie wyszło i widzę, że to jest mi od razu lepiej, X D. Wiesz, ludzie tak robią z moim kanałem, mi się wydaje. Nie jest tak bardzo źle, tak naprawdę. Ojo, worki w tłum jako lubiane.
Rzucam worki w tłum, tłum, kto łapie ten jara? Kto łapie ten jara? Kto łapie?
Szczerze mówiąc, ta piosenka bardzo mocno przekonała mnie do grupy Ojo, bo ja pamiętam, że chyba pierwszą piosenką, która wyszła od nich, był Moonwalk. I nie był jakimś szczególnym takim hitem, nie? Dla mnie, w sensie w tamtym momencie, jak on wyszedł, powiedziałem sobie, no taki basic kawałek, ale potem pojawił się Worki w tłum i powiedziałem sobie, wow! I Worki w tłum na koncercie były najbardziej skandowanym kawałkiem. I nie bez powodu ten numer ma trzysta siedemdziesiąt tysięcy lajków na dziesięć tysięcy dislike'ów. dziesięć tysięcy osób znajdę was. Michał Wiśniewski, Filiżanka, Jezu, tak, ale to jest starość totalny. Wy się nie urodziliście, to był dwa tysiące trzynasty rok, wy taki rocznik jesteście przecież.
Ale to się nie liczy, bo Michał ma włosy. To nie pasuje totalnie. Wygląda jak Dominik Łupicki. Ej, naprawdę wygląda jak Dominik Łupicki tutaj. No patrzcie, no zobacz. To on. Tylko trochę mniej włosów. Ja bym normalnie flipa zrobił i zamieniłbym na lubiane i dałbym to.
Piję wódę i słucham ich troje.
To jest prawdziwy Michał Wiśniewski, co? Ty, znowu zapomniałem przypomnieć. Łapka w górę i subskrypcja to jest to, czego potrzebujemy najbardziej, a zwłaszcza subskrypcja w ostatnim czasie. Proszę o dobicie subskrypcji pod tym odcinkiem. Widzę cię, że nie kliknąłeś jeszcze, kliknij to. Kacperczyk, artysta z A S P, jako bardziej lubiana.
Artysta za S P, a wystawia W S B. Mówią o mnie na mieście, że sprzedałem się.
Ja nie lubię tej piosenki, bo przypomina mi o tym, jak ciężko jest być w pociągu. Ja nie lubię jeździć pociągiem na przykład. I jeszcze Janusz Walczuk jest konduktorem. Ciekawe, czy by mi sprawdził legitymację, czy mam. Na pewno by mnie sprawdził. Więc wcale nie jest taka lubiana ta piosenka. Nie no, ma siedemdziesiąt jeden tysięcy lajków, co ja gadam. Lady Madeleine Kokos? Kto to jest Lady Madeleine? Niebezpieczny kokos opanował Polskę. Prezydent przestrzega, zachowaj zdrowy rozsądek. Sprawą zainteresowało się C B S. Kim jest Lady Madeleine? Czemu tego nie znam nigdy? Coco News.
Lady Madle Loka, toka, toka, toka. Opuszczam swój kokon, I'll give you my choco.
<laughs> A chciałem powiedzieć, że fajne.
Poty cykam po to, by wyczaił jakiś młokos. Nie podchodzi z ciocią, 'cause I prefer coco.
To jest alternatywna rzeczywistość, w której ludzie jarają się nią jak oliwką Brazil.
Give you give me coco, give me coco, give you coco, give you coco, give me coco, give me, give me, give me, give me.
W sensie, o ile się jarają.
Nerwowy słowotok, będą miały kłopot.
Ja tam szanuję, promuję zdrowy tryb życia, namawiam do jedzenia kokosów, wiecie, owoce i warzywa to bardzo jakby zdrowy tryb życia, nie? Po prostu witaminy, więc jakby warto jeść kokosy. A propos zdrowych nawyków żywieniowych, tutaj kolejna propozycja poleciała. Pomieszałem Harnolda.
Z lodu herbatą leżę na
A, chciałem powiedzieć, że wcale nie ma tak, że nieważne jaką herbatę wlejesz do lodo herbaty. Co? Jaką her- lodo herbatę wlejesz do Harnolda i zawsze będzie dobry? Wcale nie. Sprawdziłem to i okazuje się, że najlepszą herbatą, jaką możesz dolać do Harnasia jest... Jest to Nestea Green Tea Citrus Flavor. Tak się to nazywa i to musicie pić z Harnoldem, bo to jest najlepsza herbata.
A gardło łaskotam powoli pianą, kurwa.
sto dwadzieścia osiem tysięcy lajków, czajcie? To jest zajebisty wynik. God Girl Dagmara Szewczyk. Z tych nielubianych piosenek podobno jest. I mogłem tego nie słyszeć nigdy wcześniej, a zobaczyłem pierwszy kadr i już wiem, dlaczego tak jest.
Patrzą na mnie, widzą bad bitch.
Wow! Ej, widziała to Marty Renty? Bo to chyba jest inspiracja.
Widzą czker, marzy im się mieć.
Co?
Widzą czker, marzy im się mieć smycz. Chcą mnie mieć, mają tylko wet dreams. Przed snem widzą moją twarz, chociaż w łóżku jej pysk. Chcesz pielęgniarkę albo pokojówkę.
Zastanawiam się, jak naprawdę istnieją ludzie, którzy uznali, że to jest to. To jest dobre? Naprawdę ktoś, ktoś tak pomyślał? Mła, Gabriela Szymań... No. Backstage, sponsorzy, biżuteria, co? Miś.
W takich chwilach zazdroszczę osobom niesłyszącym. A poka refren.
I'm a good girl, I'm a, I'm a good girl.
Czekaj, co?
I'm a good girl, I'm a, I'm a good girl. I'm a good girl, I'm a, I'm a good girl.
Ona zaczerpnęła inspiracji od Marty Renty, czajcie, to jest ten level. Wow, to ja cofam swoje słowa. Ktoś tam usiadł i pomyślał, że piosenka Marty Renty jest dobra. Mata Szafir jako lubiane, trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące lajków.
O G kurz z wodą, hulaj nogą, jedziemy się zgubić.
Ej, ale ta nowa płyta Maty jakoś tak, szczerze mówiąc, bardziej mi się dała poprzednia. Jakoś tak jest inna zupełnie. To są dwa, dwie inne kategorie w ogóle, jeżeli chodzi o muzę, ale mam wrażenie, że bardziej mi tamta się dała. Meduza żyją netem jako nielubiane? sto tysięcy lajków i czterdzieści siedem tysięcy dislike'ów.
Koło chuja lata hejter i tak naprawdę nikt z was nie wie serio.
Ej, może to nie brzmi super, ale przynajmniej prawdę mówi. Ja się podpisuję pod tym, co powiedział Meduska. White Your California zalajkowane, sześćset sześćdziesiąt tysięcy, tak!
Hej, jej, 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 energoli pełen karton, ja przez miasto sto sześćdziesiąt.
Dam wam tipa, imprezowy tip taki dla was. White dwa jeden jeden pięć, California, refren, pasuje absolutnie do każdej piosenki. Weźcie jakąkolwiek, jakikolwiek podkład z jakiejkolwiek piosenki, zawsze jesteście w stanie zaśpiewać pod to Kalifornię. Sprawdziliśmy, to jest absolutnie prawdopodobne. Najgorsze jest to, że potem całą noc to robicie i sprawdzacie różne piosenki, każdy wpada nowe pomysły i nowe wariacje, ale jest to dobra zabawa, polecam. Adrian Polak, Fame M M A, pięćdziesiąt tysięcy do pięćdziesięciu siedmiu tysięcy. Czyli trochę więcej dislike'ów niż lajków.
Wszystkich wylanych potów nie będę tu żałować, bo się nie spocę. Uh.
Mi się to jest, to jest kwestia tego, że Adrian w tamtym momencie jakby walczył z Malczyńskim, który był na propsie i bardzo mocno był kontrowersyjny w tamtym momencie. I ludzie go nie, nie, nie bardzo lubili. Gdy teraz mi się wydaje, że te numery jego mają więcej lajków już. Plus no technicznie też to jest lepsze, nie? Ten nowy numer Ad- Adriana Polaka, nie wiem, czy nie pokazywałem go na kanale, czy nie, ale go słuchałem, on jest totalnie lepszy.
Zbiłem bociana, to dla was dadzą Ferrari, to wsiadam, dzwoni rozpara.
No brzmi to totalnie lepiej.
Jeśli drip to milionami.
Szkoda, że nie mogę teraz sprawdzić, bo już nie ma tych dislike'ów, czy jak teraz to wygląda, no ale najwyżej daj znać, Adrian, jeżeli oglądasz, ile tam jest dislike'ów pod tym najnowszym kawałkiem. Sanak Vito Bambino, ale jazz jako lajkowane czterysta tysięcy na dwadzieścia. To czy przypadek?
Będę fit, szekspirowski sznyt.
Pierwszy raz w życiu oglądam ten klip.
Gdzieś na
Dobra, trzeba poprawić ratio trochę, co? <laughs>
ja łagodnie uśmiechnięta.
Nie widzieliście, bo tam za kamery faka zobaczyłem. Kafar, Dix siedem, Białas, Dis. A nie zobaczę, ile dislike'ów jest. Kurde, jak chciałem wam pokazać. Tu było totalnie dużo dislike'ów.
Miałeś osiem żyć, zabieram dziewiąte. Ty jak Kononowicz, kiedy z tobą skończę.
Nie wiem, czy wy znacie ten beef, ale to jest najpiękniejszy diss na świecie, nie? Beef całościowo. To, co zrobił Dixony i to, co zrobiło S B. Wow. Białas. D X D.
D X D. Co to kafar?
Nosisz kominiarkę. Co ty odpierdalasz, kafar?
Hej! Moim ulubionym wersem absolutnie Białasa w tamtym disie jest to. No bo zobaczcie na ten klip tutaj.
Białas, balas, spec od wybielania.
I w tym momencie Białas na to odpowiada.
Co to kurwa jest za klip? Co ty znowu żeś wymyślił? Ustawka pod kinoteką, jak wrażenia po planecie singli. Co wy tam kurwa robicie, to naprawdę typie do mnie nie dociera. W bifie z wami tak naprawdę to najbardziej przejebane ma kamera.
To jest naprawdę absolutnie najpiękniejszy diss. To najbardziej powinno być polajkowane, a to najbardziej zdislajkowane. No, no tam chłopaki zmiażdżyły ewidentnie, nie? Muzycznie, totalnie. W sensie i przekminkowo. Najbardziej lajkowane piosenki dalej. Quebonafide, Zorza.
Ci presja i stres. Musisz zawsze wyglądać jak gwiazda, się ścigać i babrać, jeśli chcesz tu wejść.
Moją ulubioną ciekawostką związaną z tą piosenką, którą zawsze opowiadam, jest to, że ktoś kiedyś pomyślał, że ta piosenka nazywa się Zo- Zorza. I <laughs> słyszałeś piosenkę Quebonafide Zorza? <laughs> Jaki chłop, nie? Quebonafide Zorza. Ferajna, chcesz to z nami leć na nielubiane, o Jezus, tak. cztery tysiące lajków i czterdzieści dziewięć tysięcy dislajków.
Racja, integracja, akcja i reakcja. Ta wariacja, czysta abstrakcja. Włącz filtr, to jest transakcja.
Abstrakcją jest to, że to ma cztery tysiące lajków moim zdaniem, nie? To ewidentnie. Ekipa Zygzak nalajkowane, no proste kurwa, to musi być najbardziej lajkowane.
Znaczy ona jest taka pomiędzy, bo ma też dużo dislike'ów.
siedemdziesiąt jeden tysięcy to mało, co tam hejterzy?
Czerwony jak Rosja. Life is highway.
To jaki przystojniak stoi normalnie.
I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo.
Ja się cieszę, że tak to poleciało i to jest piękne. Jest i on, dokładnie. Tak powiedziałem i tak jest. Oliwka Brazil, kokieterka.
Kokieterka, gdy idzie do góry lewa rzęsa.
Ej, ej.
Kokieterka.
Ej, ja się cieszę osobiście, że jest Oliwka Brazil, bo dzieje się coś w tej, tej muzyce w końcu, nie? W sensie ludzie są poruszeni bardzo mocno. I to nawet widać tutaj w lajkach i dislajkach, nie? Bo niby my daliśmy ją do najbardziej nielubianych, ona ma dwadzieścia jeden tysięcy dislike'ów, ale z drugiej strony ma sześćdziesiąt sześć tysięcy lajków. Co oznacza, że jej muzyka w zasadzie wywołuje dosyć spory szum, bo są i fani, i są antyfani. I ja jestem naprawdę fanem tego, że Oliwka istnieje. Istnieją grupy na Facebooku. Najpopularniejsza grupa antyfanów Oliwki Brazil to chyba jest Oliwka Brazil Śmierdzi. Ile tam jest osób? trzy tysiące i mają takie... <laughs> Co to za awatar? Taki mają. O, nic nie widać, zajebiście. Koniec odcinka.